No. Jeziorko to był dobry pomysł.
Wiem. Gdzie Mikołaj?
No właśnie, właśnie. Z reguły się nigdy nie spóźniaj.
Zero wstydu.
Idealnie. Chociaż miało padać.
Ty tak zawsze. Miało padać, nie padać, przeszło bokiem, nie wiadomo.
Nie ja tak zawsze, tylko znowu mnie pogodynka oszukała flądra parchata.
A, właśnie. Zapomniałam wam ostatnio powiedzieć. Poznałam ostatnio jednego kolesia. Fajny typek. Zaprosiłam go na dzisiaj. Mam nadzieję, że nie macie nic przeciwko.
Nie no co ty, im więcej osób, tym lepiej.
Koleżankę mogłaś jakąś zaprosić, ale...
To inna sprawa.
O, to on!
Hej.
Hej. Gdzie byłeś? Nie widziałam cię.
Ach, medytowałem pod wodą przez godzinę. Uczę się rozmawiać z rybami.
Wow.
O, serwus. Hej. Kopa lat. Dobrze cię widzieć. Mam nadzieję, że się utopisz na dnie razem z tymi swoimi rybami.
<laughs> Oj, byczku, nie mogę się doczekać, żeby zrujnować ci ten dzień.
O, to wy się znacie?
Jeszcze jak.
To super. To co? To idziemy pływać?
Z moich obliczeń wynika, że woda jest zimna, a my jesteśmy ciepli. Musimy się porządnie natrzeć, żeby nie dostać szoku termicznego.
Z pozoru woda też jest płytka przy brzegu, ale prawdziwy mężczyzna sprawdzi bezpiecznie każdą głębokość.
Trzeba wyznaczyć kąpielisko i usunąć trochę szuwarów.
<clears throat> Za dużo gadania, za mało akcji, panowie. Idziecie?
Papa gra.
Jest super woda! Ciepła i tak dalej. Chodźcie!
Panowie, zaklepuję ją.
Co, jak jest, co, że zaklepuje? Ja pierwszy ją poznałem, ustaw się w kolejce, typie.
W kolejce to się możesz ustawić do monopolowego, a zaklepać możesz co najwyżej domek z piasku. Jeszcze jeden taki tekst i będziecie obaj wracać do domu ambulansem. Jest 2020, trochę kultury do cholery.
Bambulancem?
Nie ambulansem, tylko ambulansem, ośle. Ambulans to taka karetka.
A akurat w trzeciej części Szklanej Pułapki mieliśmy taką sytuację, w której jak była bomba, to trzeba było ją rozbroić za pośrednictwem wody.
Sorry, byczku, niechcący, nie chciałem w ogóle...
Nie. Nie no, to niemożliwe. Nawet tutaj trener mnie śledzi. Nawet tutaj.
40 lat gram w totka. I nigdy nie trafiłem nawet trójki, ale pierwszy raz jadę na swoje wymarzone wakacje i co? I spotykam swoich uczniów, jakbym w jakimś filmie grał, kiedy spotkasz ucznia w wakacje.
Skąd ja to znam, trenerze? Oj, skąd?
Ale wszyscy tu jesteście, widzę. Walidolina, Arizona i ty, co w sumie tylko dobrze wyglądasz. No i Przemek. Kurczę, mamy pełen skład, idę po hantle.
Problem, problem, problem. Zróbmy coś.
Dobra, poćwiczymy sobie trochę, ty wiesz, że trzeba ćwiczyć wszędzie. Lecimy!
Trzeba się go pozbyć. Natychmiast.
To co? Czasowy rozejm?
Rozjem.
Słabo się skleiło.
Nie szkodzi.
Dzwonili do mnie z fotowoltaiki z pytaniem o współpracę, żebym sobie tutaj zainstalował taki panel mały i będę mógł sobie podpiąć USB, w sensie powerbank albo telefon ładować. Co myślicie?
Trenerze, a może trener nam pokazać ten trening tytanów, co tak trener zawsze zachwalał? Ten taki...
Oczywiście, że tak, tylko zaczniemy od super pompek, super pompki. Raz, dwa, robimy pompeczki. Raz.
Zaraz, przecież mieliśmy to...
Zaufaj mi, pan.
A, i teraz będzie bieg taki szybciutki, aż szybciutki, aż kapcie po łbie, teraz szybciutko, teraz pojaw się.
Nie no, góra, co jest grane?
Jeszcze minuta.
Pięć, pajacyk piąty, ostatni już.
Zaraz, skąd ty wiedziałeś?
Stary, ten trening spala 12 tysięcy kalorii. Każdy po tym treningu pada na ryj. Nawet ja.
To jest dużo. Kto to wymyślił?
No jak myślisz?
No tak, komando Foki.
Żal mi go trochę.
Serio? Na pierwszych zajęciach będziesz żałować, że nie zakopaliśmy go tutaj żywcem. Zresztą, chodź stąd, co jest? Słuchajcie, przejdziemy się teraz w takie miejsce. Ono jest koło tego.
Koło czego jest?
Ono jest koło pomostu.
No to Przemek, go na pomoc! Tak jak na treningu na WF, poprowadź nas wszystkich. <laughs> Taki żart trenerski. Tak się cieszę. O, idziemy.
No co z nim zrobimy, no? Ten gościu się regeneruje lepiej niż Wolverine.
Logan dostał serum w ramach programu Broń X. Trener to zupełnie inny przypadek. Ale musi być coś, co możemy zrobić, żeby się od nas odczepił, no.
Ty. A może go przekupimy?
<laughs> Dobra.
Albo powiemy, żeby poszedł po lody i uciekniemy.
<laughs>
Ile masz hajsu? Bo ja mam 4 złote i 10 groszy. <laughs>
To ja nie wiem ile to, ale tu mam tak.
Ale to są same ulotki do siłowni.
Proszę. To nie, no. Wiem! Mam jeszcze gotówkę. <laughs> I to zobacz ile tatuś dał. <laughs> Masz. <laughs> Nie ma za co, no uważaj, no.
Pieniądze z Monopoly?
A, co z Monopoly? Tatuś powiedział, że w Warszawie to ja każdą ulicę mogę za tyle kupić. Komara masz.
Szlak mnie trafi zaraz, no. Co za pasożyt z tego trenera.
Weź przestań, Przemek. Przecież on nie jest taki zły.
Nie jest zły. Nie znasz go tak dobrze jak ja. Nie wiesz, ile razy się pastwił nade mną. Zresztą są wakacje teraz, więc będzie udawał przyjaciela, bo ma absolutnie zerową władzę nade mną. Zresztą <laughs> to jest demon. Istny wilk w owczej skórze.
Przemek, ja nie sądziłem, że ty tak o mnie pomyślisz. Ja to wszystko, co robiłem, to robiłem dla ciebie. I te treningi to po to, żebyś był silny i żebyś był zdrowy i przede wszystkim szczęśliwy. No i tak, no i może nie mam z kim spędzić wakacji, bo wszyscy nauczyciele po prostu nie chcą spędzać ze mną czasu. I może zepsułem ci trochę wakacji, ale to tylko jeden dzień.
Trenerze, ja po prostu chciałem...
No co? Co ty? Nic już nie mów w ogóle, Przemek.
Nie no, trenerze, niech pan poczeka.
Tak?
Może miałby trener ochotę pobujać się z nami tam na linię.
Na linię? Serio?
Serio, serio.
Przemek, właśnie zdałeś wakacyjny test bezpieczeństwa. Tak jak który ty masz numer?
Co? W sensie, jaki test?
Wakacyjny test bezpieczeństwa. Twoi rodzice się na niego zapisali. To mój taki dodatkowy projekt, żeby sprawdzić, czy dzieciaki są bezpieczne w wakacje.
Czyli to wszystko była ściema? Pan udawał?
Udawałem? Matko bosko białkowa! Przecież nie spędziłbym wakacji z uczniami dla zabawy. Miej litość, Przemek. No dobra. Miłego dnia, robaczki, bawcie się.
Mówiłem wam, że to jest jakiś istny demon, że nawet w wakacje znajdzie czas, żeby mnie podojeżdżać.
No, ale w sumie właśnie zaliczyłeś test i nawet nie musiałeś się do niego uczyć, także...
To jest nasz pan nauczyciel, więc szacunku trochę.
Serio, stary. Koleś poświęca swój własny wolny czas, żebyś ty był bezpieczny i jeszcze marudzisz. Słabo.
Słabo.
Okej. Co wam obiecał?
Ale co masz na myśli?
Co macie dostać za udział w tym teatrzyku?
Jakim teatrzyku, stary? Ja nawet nie wiedziałem, że wy tu będziecie, z rybami gadałem pod wodą.
Okej. Albo powiecie mi, co wam obiecał, albo ja powiem wszystkim, gdzie Waligóra miał kleszcza, kto mu go wyjmował, a dla kogo okazało się to być całkiem podniecające.
Zwolnienie na cały semestr.
Kapitan drużyny piłkarskiej.
A, to rozumiem.
Powiedział, że nie muszę zbierać piłek do końca roku.
Ty brutusie. Za piłki. Za piłki się sprzedałeś, ty. Tfu! Tfu. Wiecie co? Chodźcie się pobujać na linie. Nie ma co, żeby nam nauczyciel zepsuł taki fajny dzień wakacyjny. <laughs> Chodźcie.
Oh, it wasn't bad, wasn't it good? Oh, it was a moment of life. We were just two little humans walking to the end of the night. Oh, it's been a ride. I think I have survived, but I don't know I'm if without your love. Oh, it's been a ride. I think I have survived.